Dzień dobry, nazywam się Maciej Kołakowski i jestem doradcą handlowym British Automotive Holding. Dzisiaj pokażę Ci Land Rovera Discovery, czyli naszego najbardziej wszechstronnego suwa w gamie. Cechą charakterystyczną tego samochodu jest olbrzymia funkcjonalność. E, zaczynając od jego rozmiarów, samochód ma prawie pięć metrów długości, e, ponad dwa metry szerokości i prawie dwa metry wysokości. Zapewnia to świetną przestronność wnętrza, e, zarówno dla kierowcy, pasażerów, jak i bagażu. E, jeżeli chodzi o właściwości terenowe, e, samochód ma je naprawdę świetne. E, jeżeli chodzi o zawieszenie tego samochodu, jest ono pneumatyczne z możliwością regulacji prześwitu. E, to, co tutaj widzimy, to jest środkowe położenie tego samochodu, ale może być on zarówno obniżony do wysiadania, jak i podwyższony do ekstremalnej jazdy terenowej. Samochód ten występuje zarówno w wersji pięciomiejscowej, jak i w wersji siedmiomiejscowej. Niezależnie od tego, którą wersję wybierzesz, miejsca dla wszystkich będzie pod dostatkiem. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo tego samochodu, nie tylko systemy bezpieczeństwa są tutaj ważne. Ważne są także rozmiary samochodu, to, że zarówno kierowca, pasażer, jak i pasażerowie z tyłu, na przykład dzieci siedzą wyżej, ale także masywność konstrukcji. Zwróć uwagę, jak grube są te drzwi. Funkcjonalność tego samochodu objawia się także w ciekawych rozwiązaniach, jak chociażby elektrycznie opuszczana półka bagażnika o nośności do trzystu kilogramów. Niezależnie od tego, czy pojedziesz sobie, zaparkujesz na klifie obejrzeć zachód słońca, czy będziesz odpoczywać po sportach wodnych, czy po prostu wybierzesz się z rodziną na piknik, to rozwiązanie będzie dla Ciebie. Także w trzecim rzędzie siedzeń jest wystarczająca ilość miejsca nawet dla dorosłych pasażerów, a jazdę tutaj uprzyjemnia panoramiczne okno dachowe. Funkcjonalność samochodu to także miejsce na drobne przedmioty. W tym samochodzie mamy ogromną ilość schowków, zaczynając od klasycznych przed pasażerem, dolny i górny, przez ukryte pod panelem klimatyzacji, w podłokietniku. Tutaj za opłatą dodatkową może być także lodówka. Mamy tutaj także uchwyty na kubki, na dwa smartfony i dodatkowy, bardzo przestronny schowek. Pomimo tego, że samochód jest ogromny, także osoby o niższym wzroście bez problemu do niego wsiądą dzięki funkcji opuszczania zawieszenia. Z kolei w przypadku jazdy terenowej, do której ten samochód także jest stworzony, potrzebne są dodatkowe środki specjalne w postaci regulacji wysokości zawieszenia. Tak jak wspomniałem wcześniej, zawieszenie można podnieść tak wysoko, że samochód przejeżdża przez brody o głębokości do dziewięćdziesięciu centymetrów. Samochód jest wyposażony w system kamer trzysta sześćdziesiąt stopni, który z jednej strony ułatwia ciasne manewry w mieście, ale jest też bardzo pomocny w trakcie jazdy terenowej. Poza widokiem dookoła samochodu mamy tutaj możliwość wyboru jednej obrazu z, z wielu kamer. E, czyli możemy sobie podejrzeć to, co się dzieje przed samochodem, To, co się dzieje po obu stronach samochodu. Bardzo przydatne funkcje, zwłaszcza w jeździe terenowej. Do tego samochodu najbardziej pasuje powiedzenie kochanego ciała nigdy za wiele. Samochód jest ogromny, ale przez to jest bardzo funkcjonalny. Jest olbrzymia ilość miejsca w środku, nawet dla siedmiu dorosłych pasażerów. E, przepastny bagażnik od dwustu pięćdziesięciu litrów e, pojemności przy siedmiu miejscach do dwóch i pół tysiąca litrów e, w przypadku rozłożonego drugiego i trzeciego rzędu siedzeń. Terenowe cechy samochodu to również tutaj na tym ekranie możemy sobie podejrzeć kilka parametrów, jak chociażby informacje o jeździe w terenie. Mamy tutaj pokazane, w jaki sposób działa skuteczny napęd na cztery koła. Możemy sobie podejrzeć kąty pochylenia samochodu. To jest oczywiście przydatne w zasadzie tylko przy jeździe terenowej, ale jednak wtedy bardzo potrzebne. Jeżeli chodzi o system nawigacji, jest samochód oczywiście w taką wyposażony. Wyobraź sobie swój ulubiony fotel, w którym na co dzień oglądasz telewizję. Dołożysz do tego cztery koła i masz Land Rovera Discovery. Samochód jest niesamowicie komfortowy, tak na co dzień, jak i podczas dłuższych podróży. Niezależnie czy jednorazowo pokonujesz trzysta, czterysta czy tysiąc kilometrów, zawsze wygodnie dojeżdżasz do celu podróży. Land Rover Discovery jest żywym dowodem na to, że luksus może iść w parze ze świetnymi właściwościami terenowymi, komfortem jazdy i funkcjonalnością. Jeśli chcesz poznać najlepszą ofertę na ten samochód, kliknij już teraz i wypełnij formularz zgłoszeniowy. Odezwiemy się do Ciebie, jak tylko będzie to możliwe. Do usłyszenia i do zobaczenia w salonie.